Do tego mamy broń czarnoprochową. Zna pan temat broni czarnoprochowej?
Średnio. Znam kolekcję, jeśli chodzi o kolekcjonerską broń, no to wiem, że też można i wielu kolekcjonuje broń.
To już pan... Tak też może.
O tak.
To prawda. Natomiast bardzo ciekawy jest temat broni czarnoprochowej, bo jej w Polsce mamy może setki tysięcy sztuk. I ona jest nierejestrowana. Nikt nie wie, kto ją ma. Nikt, można ją kupić tak jak nóż w sklepie i w zasadzie nie ma żadnych przestępstw z użyciem broni.
Mhm. Czyli nie wiemy kto...
Nie wiemy kto, nie wiemy gdzie, natomiast y, istnieje coś takiego, tak?
Mhm.
Więc czy to nie jest jakaś przesłanka, że może należałoby ułatwić ludziom posiadanie broni, że uczciwi ludzie, żeby mieli broń, to byłoby dobrze, a nie tylko przestępcy?
Na pewno nie można zaostrzać tego prawa, które funkcjonuje, bo tego dotyczy, jak rozumiem, pytanie, ale też otworzyć się na te regulacje. Tu zachęcam do współpracy, które dawałyby większe poczucie bezpieczeństwa Polakom, no a nie, a nie narażałyby, a nie narażałyby zwykłych ludzi na jakiś rodzaj generalnej, generalnej troski.
Mhm.
Ja widzę, tak jak powiedzieliśmy, że nie jesteśmy Szwajcarią ani Stanami Zjednoczonymi, ale z tym zakresem bezpieczeństwa cywilnego, w ogóle ze strzelnicami były takie projekty, strzelnica w każdym powiecie, w niektórych z tych powiatów te strzelnice powstały i z dostępnością do broni, no powinniśmy przejść jakiś rodzaj głębokiej narodowej dyskusji, bo to nasycenie, te statystyki, które pan, pan prezes tutaj odczytywał, pokazują, że w tym zakresie jest jeszcze, jeszcze wiele do zrobienia.
Mhm. Świetnie.